Warto rozpocząć od frekwencji. Na trybunach hali sportowej przy ulicy Złotej zasiadło sto siedemdziesiąt osób. Kibice Gatty powiedzą, że to niewiele, ale tylu widzów na meczu siatkówki w naszym mieście ostatni raz widziano za czasów S P S u. Ci, którzy przyszli dopingować oba zespoły, z pewnością nie zawiedli się. Mecz był zacięty z wieloma widowiskowymi wymianami piłki, efektownymi serwami i udanymi blokami. Spotkanie lepiej zaczęli zduńskowolanie, którzy w przypadku zwycięstwa z najsilniejszą drużyną trzeciej ligi zasiedliby w fotelu lidera. Pierwszego seta zawodnicy Zdzisława Olejnika i Sławomira Szewczyka wygrali dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden. W drugim secie o swoich umiejętnościach przypomnieli goście i M K S przegrał dwadzieścia do dwudziestu pięciu. Trzeci set to momentami znów popisowa gra naszego zespołu, dająca im wygraną dwadzieścia pięć dziewiętnaście. W czwartym secie także wszystko układało się znakomicie i M K S prowadził już dwadzieścia trzy do osiemnastu. I w tym momencie sędzia uznał dla Dobronia kontrowersyjną piłkę, która według wielu obserwatorów tego meczu upadła poza polem gry. To spowodowało bardzo nerwową końcówkę i ostatecznie przegraną M K S-u dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem. W tiebreaku nasi siatkarze przegrali pięć do dziesięciu, a w całym meczu w setach dwa do trzech.